5 czerwca 2020 roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Piotr z tej strony się kłania. Dzisiaj mamy dzień pod znakiem payrollsów. O ile euro-dolar wybija poziomy, które myślałem, że zostaną utrzymane, o tyle nie jest dla mnie niespodzianką to wybicie po Europejskim Banku Centralnym, bo jakby 600 miliardów euro nie robi na rynku wrażenia w stosunku do tego, co robi Fed. Nawet projekcje obniżone, jeśli chodzi o PKB w tym roku i dotyczące inflacji na najbliższe 2 lata, ten rok, następny 2022, w porównaniu raptem do marcowego spotkania, no nie wystraszyły jakby rynków tutaj i euro zyskiwało. Jest słabsza waluta od euro, od dolara, przepraszam, i jest to japoński jen, o tym sobie też powiemy. Natomiast i tamto zachowanie, oczywiście biorąc pod uwagę sytuację na rynku, z którą mamy do czynienia, pełen risk on, sentyment pozytywny, to jestem w stanie zrozumieć zachowanie na dolarze z 1, natomiast nie jestem w stanie <laughs> zrozumieć zachowania na funcie z dolarem, ale to już inny temat też na dzisiaj, ale jako numer 3. W takim razie startujemy zetkiem. Bardzo istotne miejsca są testowane z perspektywy wykresu tygodniowego, ok? I miesięcznego, jak widać czerwone linie. Z tygodniowego wchodzimy w rejon tej takiej bardzo, bardzo propodażowej świecy, ok? Okolice 13,80, 14 będą dość istotne, bo tu jest możliwość ewentualnie ogarnięcia jeszcze, czy próby ogarnięcia over under, ok? Czyli my sobie wstawimy tą linię na tym poziomie, czyli mamy w okolicach 13,76 z miesięcznego, 14,15 z tygodniowego, over-under, potencjalna strefa podażowa. Jeśli chodzi o potencjalny popyt, no to poziomy związane z otwarciem roku, to na pewno, ale ten popyt będzie widoczny na niższym horyzoncie już od 12,50. No to w takim razie, skoro mówimy o niższym horyzoncie, to od razu sobie na niego zejdźmy. Wykres dzienny na etku.
W tej chwili mamy około 40 minut do otwarcia w Londynie. Niższa płynność i rynek tutaj próbował wybić konsolidację, jeśli chodzi o wczorajszy późny Nowy Jork i poranne godziny azjatyckie. Jest delikatne odrzucenie, zobaczymy. W każdym bądź razie bardzo istotny poziom z perspektywy sprzedających. Jeśli chodzi o kupujących, to wydaje się, że wczorajsze minima to jest numer 1. Ok? To będzie też w powiązaniu z tymi maksami, które mamy tutaj. Ok? Wczorajsze minima. No i później ewentualnie minima związane z, przepraszam, maksy związane ze środą i z wtorkiem, tak? Ten wtorek był w dniu wczorajszym idealnie, jak widać, obroniony. Zejdźmy sobie w takim razie na wykres godzinowy. To, o czym wspomniałem, próba wybicia azjatyckiej konsolidacji, łącznie z konsolidacją, jeśli chodzi o późny Nowy Jork. Ok. Mamy reakcję rynku. No i w zależności jak będzie wyglądała pierwsza godzina w Londynie, jak będzie wyglądało zamknięcie tej godziny i godzina w Londynie, może się zrobić ciekawie. Natomiast myślę, że ze względu na payrollsy, które mamy, to uzbroiłbym się nawet z perspektywy sprzedających, uzbroiłbym się w cierpliwość na zasadzie kontry. Mieliśmy wideo edukacyjne na ten temat, 50% i ewentualnie kontynuacja do spodu. Jeśli chodzi o kupujących, to też nie ganiałbym się specjalnie z rynkiem, bo my mamy tutaj wybitą konsolidację na zasadzie wzrostu, później retest, czyli baza, wzrost do góry. Ten retest tu góra nie była testowana, w związku z czym można powiedzieć, że jeśli chodzi o kupujących, to będzie nasza strefa popytowa. I ona się zaczyna wysoko w okolicach 12,74, natomiast ze względu na szerokość wziąłbym 50%, a będzie się tutaj bardzo ciekawie to wpisywało te 50% tej strefy w szczyt tej konsolidacji po prostu, tak? Czyli okolice 12,50. Później mamy poziomy związane z otwarciem roku i później mamy wczorajsze minima w okolicach 11,95, czyli dość szeroko, jeśli chodzi o kupno, w związku z czym tutaj góry bym nie gonił, poczekałbym ewentualnie na reakcję po payrollsach, bo my musimy zrozumieć jedną rzecz, może być kwestia związana z tym, że Payrollsy będą prodolarowe. Zobaczymy cofnięcie, natomiast sentyment negatywny do dolara pozostanie aktywny do końca tygodnia i właśnie po takim cofnięciu będziemy mieli kwestię powrotu do maksu, w związku z czym myślę, że tego typu podejście bym próbował wykorzystać. Jest jedna waluta słabsza od dolara, to jest jen. I dolara z jenem teraz sobie wrzucimy. Z perspektywy wykresu tygodniowego wygląda na to, że rynek idzie po stopy w okolicach 109,40, a jeśli wykres tygodniowy zamknie się powyżej 109,40, no to nie tylko 110 sobie otwieramy, ale otwieramy sobie poziomy zbliżone do 112 i wyżej, tak? W przypadku dolara z jenem. I jeśli chodzi o wykres tygodniowy, to popyt będzie w okolicach otwarcia w tym tygodniu i minimum w tym tygodniu, to już tak przy zamknięciu powyżej, tak? To już tak abstrahując, bo to jest dość, dość nisko. Natomiast jeśli tutaj rynek poszuka tylko stop lossów do góry, wykorzystując na przykład payrollsy, ok, a górny cień zostanie wybudowany, domknięcie będzie pod 109 najlepiej, będzie dobrze widoczne z dziennego, no to będzie to jakieś światełko w tunelu z perspektywy ewentualnie sprzedających, ale tutaj uważałbym na 108,75, to będzie też dobrze widoczne, dlaczego na niższym horyzoncie czasowym. Zejdźmy sobie w takim razie na wykres dzienny i teraz tu jest kilka potencjalnych miejsc, które mnie osobiście podobają się z perspektywy podejścia pod longi, chociaż jeśli pamiętacie, ja długi czas, jeśli wspominałem o tym, że ktoś szuka shortów na dolarze, to być może właśnie dolar z jenem, no ale obecne zachowanie pokazuje, że tutaj wyższe poziomy raczej są możliwe, zwłaszcza jeśli ten drugi wirtualny świat wybudowany w chwili obecnej przez bankierów centralnych zostanie zachowany, to oczywiście będziemy mieli przepotężne bezrobocie w Stanach, minus 5,8 jeśli chodzi o PKB w Unii Europejskiej. To jest ten realny świat i będziemy mieli na przykład Nasdaq na nowych maksach, to jest ten wirtualny świat stworzony przez bankierów centralnych. W każdym bądź razie środowe minima mnie się osobiście podobają w okolicach 108,40 i podoba mi się 108 wybite te górne cienie tutaj, ok? Plus to, o czym wspominałem, że te 108,80 będzie dobrze widoczne z perspektywy Z perspektywy wykresu intraday to jest takie lokalne miejsce, gdzie mieliśmy słabość. I mówimy o tym dniu tutaj. I o zamknięciu z 8 kwietnia, w tym wypadku właśnie to jest 108,82. Pewne poziomy będą lepiej widoczne z perspektywy intraday i tutaj jedna i druga strona będzie miała pole do popisu, bo w tej chwili właśnie startujemy po stopy w okolicach 108,40. Ok. Natomiast my sobie możemy tutaj z perspektywy wykresu intraday wyrysować coś na wzór takiego kanału, gdzie górne ograniczenie tego kanału właśnie współpracuje z tym oporem. Czyli jeśli tutaj doszłoby do zanegowania tego wybicia, czyli jeśli to byłby swojego rodzaju fake tylko po stopy i wejście, powrót do kanału, no to moglibyśmy sobie wyobrazić jakiś tam bear flag, gdzie 108,80 dolne ograniczenie kanału jest w powiązaniu z tym lokalnym miejscem słabości z dziennego. Czyli to byłby pierwszy cel 108,80, 108,40 i 108 jako kolejne ewentualnie z perspektywy sprzedających. A wymienione poziomy oczywiście wykorzystane przez kupujących. Tak bym to widział na dolarze z jenem z perspektywy payrollsów, z perspektywy ewentualnie piątku i podejścia intraday. I ostatnia para, funt. Z perspektywy tygodniowego stopy złapane powyżej 26,50, co otwiera drogę, gdyby doszło do zamknięcia na tych poziomach lub wyżej, to otwiera drogę do tej podaży z tygodniowego, ok? Czyli 27,50 i 30,80. Z perspektywy wykresu dziennego sporo będzie zależało od dzisiejszego zamknięcia, a w grę wchodzi wczorajszy maks i te górne cienie stopy poszukane. Jeśli chodzi o kwestie związane z pierwszym wsparciem, to są okolice okrągłego poziomu 1,25. Mam na myśli wczorajsze minima. No i z perspektywy intraday, jeśli my na tych okolicach po otwarciu w Londynie zobaczymy cofnięcie, czyli jakiś górny cień, zamknięcie pod 26,45, ok, to ja sobie wezmę pod uwagę późny Nowy Jork, azjatycką konsolidację i ewentualnie tego typu podejście, retest 50%.
Czyli 26,10 i okolice 25,10, 25 jako retest. Zwłaszcza że tutaj w przypadku tego dolnego swingu mamy bardzo ciekawy, niedokończony biznes. Ok. A w przypadku kupujących myślę, że miejsce słabości w postaci wczorajszego otwarcia, takie lokalne miejsce słabości tutaj, gdzie Azja i początek Europy mieliśmy sell-off. Ups, przepraszam. To z perspektywy kupujących idealnie się wpisuje, bo to może być tylko poszukanie stop lossów, jeśli chodzi o późny Nowy Jork i Azję. Ok, to może być na przykład reakcja na payrollsy, a mocna końcówka tygodnia w kierunku 27,50. A jedna i druga strona, chociaż na funcie, no ale trzeba popatrzeć na wykres, już nie będę tego komentował. A tak to wygląda na ten moment z perspektywy intraday, payrollsy, zbliżający się weekend, w związku z czym na pewno niższa ekspozycja, żeby nie dać się złapać w pułapkę przed weekendem, a na pewno rynki będą otwarte w przyszłym tygodniu, więc tych okazji znowu parę się pojawi. Tyle ode mnie, spokojnego popołudnia z payrollsami. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.